Cześć widzowie, witam Was na kolejnym moim filmiku z serii takiej malowanie po numerach. Jeden obraz kupiłam na Amazon i przedstawiać on będzie słonia. Nagrałam już takie filmiki na moim kanale, możecie sobie sprawdzić. W tym filmie opowiem Wam o pięciu błędach, które należy unikać podczas malowania. W tym zestawie, tak jak w każdym, jest dołączony taki gotowy obrazek, płótno z numerami oczywiście. Ja tutaj pokazuję, jak zamierzam sobie rozplanować mój obraz. Będę zaczynać od góry, takimi partiami, bo obraz płótno jest dość duże. Są dołączone trzy pędzle, ale ja użyję sobie te z poprzedniego zestawu, które sobie troszkę przycięłam, bo potrzebuję mieć takie bardzo cieniutkie pędzelki i to się u mnie sprawdza. Jest dość dużo małych farbek i nawet są podwójne. Jest podwójna czwórka, podwójna dwudziestka trójka, bo ten obraz jest dość duży i będziemy potrzebowali więcej po prostu do, do malowania. Elementów jest dość dużo i ja podzieliłam je sobie kolorystycznie. I tak też właśnie radzę Wam, żebyście podzielili sobie po prostu obraz, przemyśleli go, zanim przystąpicie do pracy. Wybór odpowiedniego obrazu. Jest to o tyle istotne, że podczas malowania musi Wam to sprawiać przyjemność, dlatego nie wybierajcie obrazów, które mają za dużo szczegółów albo mają za dużo elementów i za dużo farbek dołączonych do zestawu. Pamiętajcie, że będziecie musieli każdy element pomalować, dlatego dobrze jest na samym początku wybierać te łatwiejsze wzory. Powiem Wam, że mimo to, że ja to już jest mój któryś z kolei obraz, który sobie maluję, ja zawsze wybieram te łatwiejsze i później dodaję elementy od siebie, ym, ponieważ wybierając te bardzo trudne y, obrazy, zajęłoby mi to bardzo dużo czasu po prostu i mało przyjemności związanej z tym, y, żeby te elementy wypełnić. Pośpiech. Malując obraz po numerach, ym, najgorsze co może być to pośpiech. Dlatego ważne, żeby sobie rozłożyć malowanie na kilka dni albo nawet na jakiś dłuższy okres czasu. Ja zazwyczaj wracam do obrazu po kilku dniach, nawet na drugi dzień, y, po jakimś czasie, żeby te farby wyschły i żebym mogła nałożyć kolejną warstwę, ewentualnie spojrzeć na obraz z innej perspektywy, ym, tylko po to, żeby wydobyć jeszcze większą z niego głębię. Kolejność nakładania farb. Nie sugerujcie się do końca tymi numerami, które są załączone.
Pamiętajcie o tym, że ten obraz musi coś przedstawiać, więc yy, to jest wasza wizja też tego obrazu. Bawcie się tą konwencją, bawcie się kolorami. Numery na płótnie powinny coś wam sugerować, że, że w ten sposób możecie nałożyć farbę, natomiast to od was zależy, czy pokierujecie linię bardziej w jedną stronę lub w drugą, albo że chcecie jakiś element bardziej uwidocznić. To wszystko zależy od was. Czyszczenie pędzli. Ja za każdym razem, jak używam jakiegoś koloru, jak widzicie, moczę pędzel i wycieram go w czysty papier po lewej stronie, po to, żebym miała znowu możliwość nałożenia nowej farby czystym pędzlem. Te farby są na tyle gęste, że one nie, nie trzeba ich mieszać ze sobą nawzajem i nie trzeba używać wody, więc nakładając farbę, musimy mieć po prostu czysty pędzel. Nie bój się popełniać błędów. Malowanie po numerach jest stworzone po to, żeby przynosiło relaks, odpoczynek. Jeżeli czujesz zbyt dużą presję albo jesteś w otoczeniu, które jest głośne, albo nie masz miejsca na to, znajdź sobie odpowiednie warunki do tego, żeby móc tą przyjemność, tą aktywność wykonywać. Nie narzucaj sobie presji, nie narzucaj sobie tempa. Jeżeli położysz farbę w miejscu, w którym ona nie powinna być, albo coś wyszło ci nie tak, odłóż to na kilka dni i wróć do tego następnego dnia. To jest przyjemność, to ma sprawiać ci radość. Pamiętaj, że robisz to dla siebie, dlatego baw się kolorem, baw się płótnem, eksperymentuj, wypróbuj różne techniki, daj sobie czas. Pamiętaj, że to nie musi być perfekcyjne. Ciesz się z samego procesu tworzenia i wiesz co? Jestem pewna, że twój obraz będzie arcydziełem.